Cześć, nazywam się Karolina Banaś i cieszę się, że oglądasz ten filmik. Tak sobie pomyślałam dzisiaj o tym, co znaczy, jak to jest, jak można się z kimś cieszyć tym, co on przeżywa, bo czasem tak właśnie ostatnio, tak jak wczoraj mówiłam też o tym, jak przeglądamy Facebooka czy Instagram na te treści, które nasi znajomi, jakie zdjęcia publikują, z czym, co robią i jakie one w nas wywołują emocje. I czasem jest tak, że na przykład widzimy, że ktoś wziął ślub, ma zdjęcie ślubne albo ma dziecko, urodziło mu się właśnie. I czasem komentarzem, który nam się potem nasuwa, jest ja bym tak nie chciała. Ja bym tak nie chciał, nie wiem, dziecko za wcześnie, ślub za wcześnie, albo nie wiem, ktoś jest w ciepłych krajach i mówi, a ja nie lubię ciepłych krajów, albo ktoś publikuje swój filmik z tego, jak występował na jakiejś konferencji i ktoś mówi, a nie, ja bym nie chciała tak przed dużą grupą ludzi, to by mnie stresowało i w ogóle tak bardzo apatycznie do tego podchodzić. I ja też takie miałam trochę myśli, że kogoś widzę tak, a no, znaczy właśnie szukałam w sumie sposobu, jak się do tego odnieść. I znalazłam taki, z czegoś sobie po prostu zdałam sprawę. Z tego, że to, że cieszyć się czyimś szczęściem, nie znaczy chcieć tego samego. I że ja mogę się cieszyć tym, że moja koleżanka, która jest w moim wieku albo jest młodsza ode mnie, już ma swoje dziecko, ale to nie znaczy, że ja też już chcę mieć swoje. I bardzo mnie to uwolniło od jakichś takich tych niepotrzebnych stwierdzeń, bo też byłam na przykład w pracy i mówię, dzielę się tym z koleżanką, że uczę się występować publicznie, chodzę na taki klub, do takiego klubu, na co ona powiedziała, ojej, ja bym nie mogła, bardzo się obawiam wystąpień publicznych. I zamiast ucieszyć się z tym, i było mi trochę przykro, bo zamiast ucieszyć się tym, że ja chodzę i zapytać się, o fajnie, jak ty się tam czujesz, dla mnie to, nawet też powiedzieć, że o, dla mnie to by było trudne, ale fajnie, że ty wyciągasz z tego coś dla siebie, to powiedziała jako pierwsza rzecz od razu coś o sobie, czyli że ja bym tak nie mogła. I chciałam się, jakby zachęcam cię do tego, myślę, że jeżeli oglądasz ten filmik, to jesteś osobą, która już Jakby wie, co chce przekazywać i wie, że chce, znaczy też chce tworzyć otoczenie ludzi wokół siebie i tak traktować swoją rodzinę, swoich znajomych, żeby oni też się czuli szczęśliwi i nieoceniani. I właśnie chcę do tego zachęcić Ciebie, żebyś też tak myślał o różnych o sytuacjach, jakie właśnie Twoi znajomi się chwalą, że to, że ktoś coś osiągnął, nie wiem, wszedł na K2 albo wyjechał z plecakiem, zwiedził Europę, to nie znaczy, że Ty masz zrobić to samo, tylko wystarczy, że Ty się z tym z nim ucieszysz. Do tego Cię bardzo serdecznie zachęcam. To jest mój kolejny filmik, bardzo się cieszę, że je tworzę. Jeżeli je śledzisz, jesteś ze mną, to tym bardziej się cieszę i bardzo Cię gorąco pozdrawiam i tym bardziej życzę Ci miłego dnia jutrzejszego i do zobaczenia jutro.